Should have learned bitches love cake.
Ejo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony rxmaster, a to jest kolejny odcinek z The Huntera, w którym popolujemy sobie na kaczuchy na mapie, której nazwy nie potrafię wymówić. Z broni, ze strzelby, którą dostaje się poprzez kupno, można było dostać poprzez kupno gry The Hunter Primal do jakiegoś tam okresu. Ja dostałem, dlatego pomyślałem, kurde, nie ma takiego czystego odcinka z kaczuch, a przy okazji dostałem nową broń, więc czemu by nie pokazać jej, nie? Mi się wydaje, że całkiem spoko opcja. Generalnie odcinek nie będzie jakiś specjalnie dynamiczny i w ogóle zbytnio jakiś bardzo ciekawy, bo będziemy polować na kaczki, a polowanie na kaczki charakteryzuje się tym, że powtarzamy cały czas jedno i to samo czynność. To jest takie luźne, luźne polowanie. Wsiąść sobie do czatowni. Generalnie ja jak poluję, robię taki myk, że wchodzę sobie do czatowni, odpalam sobie głośność na maksa, wszystko na maksa, po prostu kucam i sobie latam po internecie, po necie, coś tam oglądam. Jak usłyszę, że kaczki lecą, wracam do gry. Wszystko robię poprzez przeglądarkę Steam, żeby mieć wszystko pod jednym przyciskiem. I dzięki temu jest to całkiem, całkiem wygodna opcja. No i cóż, tak wygląda nasza strzelba z pierwszej osoby, z trzeciej tam widzieliście. Tu są moje kaczuchy. Jak ktoś oglądał odcinek halloweenowy, eventowy, tam chyba, no tam musiałem upolować ileś tam kaczek bez używania czatowni. Więc jeżeli ktoś oglądał, to kojarzy. A jeżeli nie, to polecam, polecam. Dobra, to ja się tu zakamufluję, poczekam sobie na pierwszy klucz, jaki tu będzie leciał. I będziemy próbować coś ubić, więc słyszymy się za chwilę. Leci nasz pierwszy klucz dosyć szybko, więc próbujemy dopuścić do tego, żeby się jakieś spuściły z tego klucza. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Fajnie by było może upolować jakiegoś unikata. Bardzo często latają unikatowe kaczki, ale rzadko chcą zejść. Ja mam chyba 3 w swojej kolekcji. Niestety pierwszy klucz widzę. Totalna olewka. Warto wabić do samego końca, bo czasem się zdarza, że potrafią zawrócić parę sztuk. Czasem nawet cały klucz. Bywały i takie przypadki, szczerze mówiąc. Ale chyba nie w tej sytuacji.
No chyba nie. Więc czekamy dalej. Wiecie, co jest najgorsze w tej grze? Deszcz. Ale nie deszcz taki o, tylko deszcz kurwa na tej mapie. Jak on denerwuje. O Boże. Nienawidzę po prostu deszczu na tej mapie. Dobra. Spuściły się, 5 sztuk. No i wabimy wabikiem krótkodystansowym. I próbujemy coś zdjąć. Dobra, chyba mamy 4 sztuki. Nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie przez ten pieprzony deszcz. Ale no zbierzmy sobie te kaczki. Ja generalnie robię tak, że ubiję tam z 10 kaczek, dopiero je zbieram, ale trzeba być też ostrożnym, bo jeżeli wywali wam serwer i nie zbierzecie ich, to jest troszeczkę, troszeczkę przykro się w takim momencie robi. Dobra, ja nawet nie sprawdzam, ile one są punktowane, chociaż ta 522 to chyba całkiem ładna. Ja nie wiem, czy coś nie leci nad nami. Chyba nie. O, już 50 tych. Ubiłem. Tutaj coś jest, tutaj. Chyba czwarta, tak? A, jeszcze jedno ubiłem poprzednio, ale niestety nie nagrywałem, bo zapomniałem kliknąć. Ale dobra, to będzie wszystko. Chowamy się do naszego przytułku. Ja sobie chyba poczekam, aż ten deszcz przestanie padać, bo on strasznie czasem przeszkadza na nagraniu. No i mi w polowaniu na te kaczki, bo ich po prostu nie słyszę. O, lecą kolejne. Wow, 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 wow. No właśnie. Nie słyszałem ich. Ale może coś zejdzie. Próbujmy, no próbujmy. Ło, tu kolejne. Widzę, że hardkorowo dzisiaj. No tak mam. Jak dużo lata, to nie chcę schodzić, jak mało lata, to schodzę cały klucz. O, fajnie, tylko dwie, tak? Z całego klucza. No dobra, mogą być i dwie. Mówi się trudno. Ja w ogóle przeładowałem tą broń? Tak, na szczęście tak. Dobra, bierzemy je. Gdzie ta druga?
O ja, zwaliłem. Myślałem, że ona leci, znaczy skręca bardziej tamtą stronę. No dobra, trudno się mówi. Weźmy tę kaczuchę. Chyba przestaje padać nawet. O, to dobrze. Bardzo dobrze. W szyję dostała. Dobra, mamy już 6 kaczek. Jakoś tam sobie idzie. Możecie zapytać, czemu poluję bez kolimatora, bo do tej strzelby również można załączyć kolimator. Po prostu mi łatwiej. Podczas celowania, jak mam jakąś tą grupę kaczek, to jest spoko, ale jak muszę poszukać tej pozostałej, to niestety ta obwódka mi przeszkadza, zabiera mi dużo miejsca i nie mogę jej wyłapać. A nie zawsze wszystkie lecą tak samo, wiecie. Tu zabijecie ze 3 i musicie szybko obkręcić, żeby zabić kolejną, to nie możecie jej znaleźć poprzez ten kolimator. Oczywiście jedni preferują, drudzy nie. Ja jakoś nie przepadam generalnie. Oczywiście posiadam, ale jakoś specjalnie nie preferuję używania go. Co innego podczas polowania w kniei. Znaczy, mam przesłuchy znowu. To wtedy tak, tam w lesie to całkiem spoko mi się to jakoś sprawdza. Natomiast podczas polowania na kaczuchy to tak średnio. Chyba nic z tego, jeśli chodzi o ten klucz. Oczywiście znowu nie włączyłem stopera. Spoko. Będzie na oko, jak zwykle. Nope? Chyba nope. Dobra. To nic. Oby pogoda nam sprzyjała i czekamy dalej. A, mówiłem coś o tym, żeby pogoda nam sprzyjała? Nieważne. Jedna kaczka zeszła bez wabienia. O, jeszcze dwie. Dobra, ustawimy się w ten sposób. Raczej tamtej nie zdejmę, ale może uda się dwie naraz. Nie. A, mam cię! Od razu wabimy kolejne. Znaczy musicie wybaczyć mi ten deszcz, no. Wiem, że to generalnie sam jak oglądam jakieś polowania, oglądałem, już dawno sam z Huntera jakichś filmików nie oglądałem, ale generalnie jak kiedyś oglądałem filmiki z Huntera i patrzyłem na polowanie na kaczki i padał ten deszcz, to mnie tak irytowało. Nie wiem jak was, ale trochę wyciszyłem dźwięk, żeby to tak, wiecie, nie było tak bardzo słychać, ale mimo wszystko wkurza, wkurza. No ale cóż, zbierzmy nasze kaczuchy. Chyba 3 ubiliśmy, czyli wszystkie, które zeszły.
Już będziemy mieć chyba 9, jak dobrze liczę. Chodź tu, młody. Jak będzie tak dalej padać, to ewentualnie zrestartuję. Zrestartuję serwer. I tyle. Możecie też zapytać, dlaczego nie poluję na singlu. Między innymi dlatego, że podczas, na przykład jak wyjdę sobie do menu, to czas w grze nadal leci, nie zatrzymuje się. Są tego plusy, to są tego minusy, ale jest realistycznej. A druga sprawa jest to, że wyskakują mi znaczniki, ile punktów i tak dalej i mogę sobie podejrzeć, ile upolowałem, to jest też bardzo ważne. Dobra, chyba przestaje padać. No, chyba tak, więc widzimy się za chwilę. Będziemy robić znowu to samo, czyli wabić i zdejmować kaczuchy, więc ze dwóch. Dobra, leci kolejny klucz. W jakichś 15 minutach, o, nawet dwa. I schodzą. Z jednego schodzą trzy. Okej. Nie, jeszcze nie będę wabił, ich trochę nakręcę i teraz. Nakręcajcie w moją stronę. Dobrze, o to mi chodziło. I teraz was zdejmiemy. Dobra. Idealnie. Właściwie to nie przerywajmy bawienia. Bo mimo wszystko, jeżeli strzelamy im praktycznie pod nimi, to i tak one mogą zawrócić. To jest właśnie śmieszna, śmieszna sprawa. O, dobrze. Myślałem, że się znowu rozpada, ale widzę, że... O, i tu kolejne dwie schodzą. Tak, dwie? Chyba dwie. Tam się raczej nie wrócą. Więc poczekamy chwilę, żeby one dobrze nakręciły. Nie, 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 nie. Razem, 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 panie. Kurwa. Nie lubię takiej sytuacji, <laughs> jak się rozdzielają. Oj, tam jeszcze dwie. No nic co. Musimy zdecydować. O Jesus, co ja zrobiłem? Szybko, szybko. No, nie ma szans. No teraz trochę zwaliłem to. Też zwaliłem, że nie miałem w pełni naładowanej broni. Wszystkich pocisków. Ale trudno. Ubiliśmy raz, dwa, trzy, cztery. Chyba 4 sztuki, czyli 13 łącznie. Rozejrzyjmy się, aby czy nic więcej nie leci i generalnie możemy iść po nie i po prostu zebrać. Ja.
Nie wiem jak tam z czasem. Jak mówiłem, nie włączyłem stopera, ale jeszcze z parę kluczy spróbujemy zdjąć. Zbiorę te klaczki, chciałem powiedzieć. Kaczki i muszę na chwilę pójść AFK. Podczas gdy te kaczki będą latać. Więc może jak wrócę, to spróbujemy coś z ziemi ubić. Z łuku. Bo chyba mam wyjęty. Tak, dobra. Dobra, to zbieram je. Schowam się tam i za chwilę się widzimy. Bo wy i tak nie odczujecie tego, że minął jakiś czas, bo będziecie mieli przeskok, więc właściwie nie wiem, po co tu mówię, ale okej, never mind. Nic nie leci? Chyba nic. To chowamy się w naszej epickiej czatowni i wracamy za chwilę. A, jestem z powrotem, słyszę kaczki, słyszę kaczki. Kurde, akurat przeszedłem, szczerze mówiąc. I usłyszałem kaczki. <laughs> Co nie wiem, może jeszcze spróbujemy zmusić się do cofnięcia. O, widzicie, jak widzicie. O, widzicie, jak widzicie. Cofają się, znaczy wracają. Dobra, wyjmuj teraz krótkodystansowiec. Ich lecą tak, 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 tak. Dobra. Zdejmujemy. Aby się nie rozdzieliły. O, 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 o. Dobra. Ona nie jest czarna czasem? Chyba mi się wydawało. A, dobra. Tak się zastanawiam, jak długi ten odcinek będzie. Generalnie sami możecie się wypowiedzieć, jak długie chcielibyście odcinki z The Huntera. Bo tak naprawdę chyba różne są. Bo najczęściej są takie około półgodzinne, ponad pół godziny, 40-minutowych. 40 minut chyba nie przekroczyłem. Tak mi się wydaje, nie pamiętam, nie przypominam sobie. Ta kaczka jest zwykła, ale tamta... Nie, może mi się po prostu wydawało. Ale ta kaczucha... Ona jest zwykła. Zróbmy sobie zdjęcie do miniaturki. I... Nie. Może być. I generalnie jak już to oglądacie, możecie wypowiedzieć się na temat serii z DayZ Standalone. Bo zastanawiam się nad zrobieniem takowej serii właśnie z tej gry. Tak szczerze zastanawiam się od 2 tygodni i nie wiem, tak naprawdę nie wiem, bo pierwsza sprawa, bardzo ciężko tę grę się nagrywa.
A druga sprawa, no trzeba troszeczkę w niej posiedzieć, żeby wyciąć coś fajnego, bo generalnie nie będę wam pokazywać, jak się tam chodzi z miasta do miasta, tylko jakieś, nie wiem, PvP, jakieś fajne akcje, jakieś craftingi, wiecie o co chodzi, coś ciekawego, bo taki symulator biegania to nic specjalnego, szczerze mówiąc. O, dobra. Chyba piątka, a szóstka. Dobra. I polecę razem? Polecę razem, dobra. Jeszcze sobie przeładuję. O. Dobra, mamy trójkę. Zbiorę je szybko i muszę pójść ZW. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale mnie wołają. Ile tam mówiliśmy? Chyba 3. Po 3. Bieraj to, panie. Generalnie zobaczmy, ile już... Wow, 18. Nawet, nawet. Dobra, zamykam się w czatowni. Polujemy jeszcze jeden klucz i wydaje mi się, że skończymy. Aha, tak. Never mind. Kaczki dzisiaj widzę w formie. Ale jak widzicie, godzina 12, 11, 12 według mnie są najlepsze. Nie wiem jeszcze jak w tych późnych godzinach tam, wiecie, koło 18, koło 17. O, to kolejny klucz. Bo nie próbowałem, szczerze mówiąc, generalnie z tego co czytałem, też całkiem spoko się sprawdzają te godziny, ale mówię, z własnego doświadczenia nie wiem, bo nie polowałem takowych. Ja mam swoją sprawdzoną, swoją przetestowaną i jest mi chyba najwygodniej. Efekty sami widzicie. Może że czasami nie chcę schodzić, ale to mały pikuś. Może się jakaś cofnie. Chociaż nie zanosi się na to. A, jednak widzicie? Warto do końca walczyć, jak to mówią. Dobra, dawać kaczuchy. Właściwie chwila, zapomniałem. Jesus Christ. Co strzelił, kurde. Dobra.
A, jeszcze ją dosięgłem. Ale ona spadła po drugiej stronie, więc jej teraz nie wezmę, to się cofnę, dobra. Kurde, no nie... Jak wcześniej nic nie chciało zejść, tak teraz... Kurde, wariatki schodzą jak głupie. Dobra. Zbieramy. Zdjąłem 4, tak? Tak. Więc ile kaczek udało mi się zestrzelić schodzących takich w jednym momencie, znaczy nie w jednym, że na raz, tylko wiecie, o co chodzi, to było 6 sztuk. Dobra, tam to sobie potem podniosę i kurde, już serio idę ze dwóch. I to już będzie naprawdę ostatni klucz, więc my się zaraz widzimy. Właściwie na pożegnaniu, więc zaraz wracam. Jestem z powrotem, dopiero wstałem, a już widzę, że mi tu kaczki nad głową latają. Tam nawet dwie sobie siedzą. Tu wylądowała jedna. Hello? Spróbuję ją może ubić z łuku. Ona jest 40 metrów. Spróbujmy, co nam tam zależy. To chyba jeszcze jedna gdzieś jest. O, wybaczcie. Tam pływa, dobra. Za wysoko. Idealnie prawie, ale... Dobra, dostała. Tam są dwie. Tam są trzy. A chwila. A spróbujmy. Postrzelajmy sobie, co nam zależy. Nie wiem, czy to było blisko, czy nie. Tutaj coś słyszę przed nami. Ty jesteś 50 metrów. Okej. Czyli między żółtym a czerwonym. No, się spłoszyła jedna i wszystkie, tak? Ile ich tam było? What the hell? Tam sobie jedna pływa. A spróbuję stąd zdjąć. A tu? Co uciekasz?
<laughs> Nie weszło najgorzej. Tylko zapomniałem, że nie mam załadowanej broni w pełni. No ale walić to. Tutaj sobie znaczy tutaj. Cały czas siedzimy tutaj, ale generalnie tak sobie skończymy naszą przygodę z kaczuchami. Wow. Wow. Oto kaczka. Oto ta kaczka. Żegna się z wami. Strzałą w głowie. W sumie to nawet w oku. I zapraszam was na kolejny odcinek, który odbędzie się prawdopodobnie na Valdez Boys. Ja też się z wami żegnam i do zobaczenia za nie wiem ile. Dzień, 2, 3, 4, 8. Zobaczymy. Trzymajcie się, na razie, heja, spa.